Siemano, witam Was w nowym filmie z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia jeden. Dzisiaj sobie rozegramy turniej czterech skoczni oraz kupimy nowy sprzęt. I jeszcze chciałem Wam serdecznie podziękować za tysiąc osiemset subskrypcji na moim kanale, a teraz nie przedłużam i lecimy do filmu. Jesteś nowy na tym kanale? To masz doskonałą okazję na zostawienie subskrypcji z dzwoneczkiem, aby nie ominęły Cię nowe filmy. Jeżeli spodobał Ci się ten konkretny film, to zostaw łapkę i komentarz dla zasięgu. Ok, a więc myślę, że możemy sobie przejść do zakupu sprzętu. Jak zwykle nie wyciszyłem gry, za to Was serdecznie przepraszam. I tak, mamy sześć mikroskopów i prawie piętnaście tysięcy golda, więc tutaj nas na razie stać na taki oto czerwony kask i sobie go zakupimy. Teraz lecimy sobie w gogle. Myślę, że weźmiemy te. Dosyć dobrze wyglądają, tam wiadomo parametrami się nie różnią. Kombinezon weźmiemy sobie ten niebieski za dwa tysiące sto. Jeszcze mamy my jedenaście tysięcy, więc można szaleć. Rękawiczki sobie weźmiemy te. Teraz przejdziemy sobie do nart. No i nas stać na razie na te fioletowe. I jeszcze buty. Myślę, że no nie mamy innego wyboru jak na razie, to kupimy te. No i zakupy za siedem tysięcy można powiedzieć. No i nasze trochę umiejętności wzrosły oraz szanse w turnieju czterech skoczni również, do którego sobie właśnie przechodzimy. Najpierw będą kwalifikacje i potem przydzieli nas do par ze skoczkami jakimiś. Zobaczymy, do, z kim będziemy skakać. Na razie rozpoczynam te zawody. Powinno być po klasyfikacji generalnej, ale no cóż, to tylko gra. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, czyli dobra forma. Oby tak było za każdym razem. No i teraz czekamy na odbicie. Jest bardzo dobre, minimalnie spóźnione. Lekko trzeba korygować. I mamy skok za punkt konstrukcyjny sto dwadzieścia sześć i pół metra. Więc myślę, że naprawdę dobry skok. Szczególnie technicznie. No, noty po osiemnaście na siedemnaście. No i mamy prawie sto szesnastopunktową notę. Ok, tutaj mamy od razu pary. No i my zakończyliśmy na czternastym miejscu i będziemy się mierzyć ze Stefanem Hulą, czyli polsko-polska para, a wygrał kwalifikację Rioju. No i na niego niestety trafił Jakub Wolny. Ok, teraz sobie przejdziemy. Stefan Hula skoczył dziewięćdziesiąt siedem metrów, czyli jest zbytnio żadna to przeszkoda, a do prowadzenia potrzebne sto trzydzieści metrów prawie, żeby wyprzedzić Filipa Aschenwalda. Dobra, teraz czekamy tutaj na dogodny moment. dziewięćdziesiąt cztery procent, myślę, że dosyć dobrze.
I teraz czekamy na odbicie, które jest bardzo dobre. Teraz lekko trzeba korygować w locie. I około dokładnie rekordu sto dwadzieścia siedem metrów, czyli poprawiamy o pół metra rezultat z kwalifikacji. No to powinny być dosyć wysokie jednak. I chyba to będzie drugie miejsce, tak mi się wydaje. Tak, drugie miejsce za Filipem Aschenwaldem. O trzy i dziewięć, nie, jakie trzy i dziewięć? Yy, tutaj mamy cztery i sześć, o siedem dziesiątych punktu. Mamy szóste miejsce z niewielką stratą do lidera. Zobaczymy, jakie będą warunki. Mamy lekki wiatr z tyłu skoczni. Mamy dwóch y, zawodników ex aequo na prowadzeniu, Stefana Krafta i Stefana Laja. Dwaj obaj Stefany. Yy, dobra. Czekam na dobry moment. sto procent równe. Yy, no i teraz, żeby jeszcze było takie sto na progu, czyli idealnie, fajnie by było. Jest prawie tak, bo jednak no niewiele zabrakło. Ojojojojoj, o Jezus, co ja zrobiłem? Nie, jeszcze jak będzie kontuzja, to no to po turnieju czterech skoczni. Noty po osiem punktów i trzynaste miejsce, no kurcze pieczone, a już mogło być tak dobrze. No i Stefan ze Stefanem wygrali ex aequo. No i w sumie fajna sprawa. Żeby tylko nie było kontuzji, bo jak będzie kontuzja, to... Aha. No to niedobrze, bardzo niedobrze. dwadzieścia jeden procent, czyli no niestety, no nieudany konkurs turnieju czterech skoczni. Trzeba ominąć. No cóż. Teraz idziemy do Innsbrucka. Następna szansa w następnym sezonie. No i tak, do prowadzenia sto dziesięć metrów, czyli no bez żadnych zbytnio wymagań. dziewięćdziesiąt dziewięć procent na bardzo wysokim poziomie stoi start z belki. Odbicie mocno za wcześnie, metr trzydzieści. Ale skok na spokojnie poza punkt konstrukcyjny, sto dwadzieścia trzy metry. Noty powinny być dosyć wysokie, bo lot był nienaganny. Jak i lądowanie mamy dziewiętnaście, osiemnaście i pół. I mamy prowadzenie na ten moment. No a w kwalifikacjach zajęliśmy ósme miejsce i znowu mierzymy się z Polakiem, tym razem z Jakubem Wolnym. Dobra, do prowadzenia sto trzydzieści i pół metra, czyli a wykonalne. A żeby wygrać z Jakubem około stu dziesięciu metrów wystarczy, czyli to już jest no banalne zadanie. dziewięćdziesiąt procent, mogło być trochę lepiej, ale niech będzie. No i teraz czekamy, żeby było lepiej na progu. Jest lepiej, jest bardzo dobrze. Teraz tylko łapać te metry. No i lecimy, lecimy. No i prawie pod te sto trzydzieści i pół metra, sto dwadzieścia osiem i pół.
Czyli no dobry skok to był. Tutaj widzimy na progu no bardzo dobre wyjście. No i noty po siedemnaście i pół, no trochę odjęli. Miejsce w pierwszej dziesiątce, Kamil Stoch przed Kubackim. No i żeby utrzymać ósme miejsce, musimy powtórzyć odległość z serii pierwszej. Na pewno mamy lepszy start niż w tamtej rundzie. No i jeszcze, żeby było podobnie na progu, to uda się to na pewno powtórzyć. Jest bardzo dobrze, lekko trzeba korygować w locie, bo jednak miota nami. Jest o wiele lepiej, sto trzydzieści cztery metry, ależ to była bomba, bym powiedział. No i tutaj widzimy no wyjście z progu niemalże idealne. No i noty po osiemnaście, siedemnaście i pół. Mamy pierwsze miejsce i zobaczymy, do czego to wystarczy. Czwarte miejsce, więc no naprawdę bardzo dobry występ. Zabrakło nam tylko sześć dziesiątych punktu do Kamila Stocha, czyli forma jest. No tylko, że no szkoda tego upadku w tam w Oberstdorfie, no bo jednak Garmisch nam przeleciało. No i mamy dwudzieste dziewiąte miejsce, pomimo iż nie startowaliśmy w jednym konkursie. No niestety tak już czasem bywa. No tutaj klasyfikacja generalna, jedenaste miejsce. Trzymamy się dosyć wysoko. Ok. I teraz tutaj idziemy do Bischofshofen. Ok, tutaj czekamy, jakie będą prognozy pogody. Mamy wiatr pod narty, punkt K sto dwadzieścia pięć metrów. Prognozy się sprawdzają, do prowadzenia sto dwadzieścia pięć i pół metra, dziewięćdziesiąt cztery procent, myślę, że bardzo dobrze to wypada jak na razie. No i teraz sobie czekamy na wyjście z progu. Oj, mocno za wcześnie. Yy, teraz tylko, żeby tutaj łapać te metry. No, na dwie nogi sto trzydzieści jeden metrów. Myślę, że dosyć dobry skok, będzie prowadzenie. Yy, tutaj no mocno za wcześnie. Noty po szesnaście, sto siedem i dwie dziesiąte. To będzie raczej dosyć odległa jednak, y, lokata. Dokładnie szesnaste miejsce, dosyć daleko. Ale jeszcze zobaczymy, jak będzie w konkursie. sto dwadzieścia metrów, aby prowadzić. Tam Thomas Asenmarken koło stu dziesięciu skoczył. Jak widzimy, wiatr się odwrócił. Po raz kolejny dziewięćdziesiąt cztery procent. No i teraz zobaczymy, jak będzie na progu. Żeby było lepiej jak w kwalifikacjach, bo tam było słabo. Tu jest no... Przenieść by to, to jest podobnie net i... Nie no, to co ja robię dzisiaj to jest jakiś kabaret. Czyli nie ma drugiej serii.
Ja nie mogę. To, co się tutaj wydarzyło, to jest po prostu dramat. Szkoda gadać. No niestety, dwa upadki. No tak się dzieje, jak się próbuje wywalczyć jak najlepszą odległość. No i było dwudzieste dziewiąte miejsce po trzech konkursach. No a skończyliśmy na trzydziestym pierwszym. No i tam nie skoczyliśmy cztery razy, czy jakby tak dodać te czterysta punktów, załóżmy, czyli dziewięćset czterdzieści siedem, no to byśmy się plasowali właśnie w okolicach pierwszej dziesiątki, jakby się udało skoczyć we wszystkich czterech konkursach te wszystkie skoki. No ale cóż, no wygrywa Karl Geiger przed Ryoyu Kobayashim i Stefanem Kraftem. No i my tutaj w generalnej spadamy na dwunaste miejsce. Johann Andre Forfang nas wyprzedził. No nic, trzeba będzie jakby odrabiać. Może się uda wskoczyć do pierwszej dziesiątki klasyfikacji generalnej. No jeszcze nam spadło doświadczenie, nawet poziomu się nie udało wbić. Teraz y, będzie puchar kontynentalny. No dwa w Niżnym Tagile K dziewięćdziesiąt i potem dwa puchary świata w Titisee Neustadt. Ale to już w następnym odcinku. A ja dziękuję Wam za oglądanie tego no dosyć nieudanego filmu. Znaczy film może był udany, ale występy w turnieju były słabe. A więc dziękuję Wam jeszcze raz i widzimy się w następnych odcinkach. Siemano.
Watch me chase, watch this gun blade. Better obey me. Better obey me.